Dzień dobry, Bartłomiej Ryś, Polski Caravaning. Kłaniam się i witam serdecznie w specjalnym materiale wideo, który jest poświęcony tylko i wyłącznie dla prenumeratorów naszego magazynu. Słuchajcie, zdradzę Wam taką delikatną tajemnicę, jeżeli chodzi o zaplecze, tworzenie naszego magazynu od tak zwanej kuchni. Nasz magazyn wydawany jest co dwa miesiące i ma ograniczoną liczbę stron. Treści natomiast przygotowywanych przeze mnie i przez innych dziennikarzy jest naprawdę, naprawdę bardzo dużo. I mieliśmy zawsze co miesiąc problem, co zrobić z materiałami dodatkowymi, które niestety nie zmieściły się w magazynie drukowanym. I oto jest, słuchajcie, rozwiązanie. Dodatek P C Extra. Do każdego numeru, jak sami wiecie, mamy sześć numerów magazynu Polskiego Caravaningu. Do każdego numeru będzie dodawany dodatek P C Extra. I na pewno już o tym wiecie, bo dzwonicie do naszej redakcji, szukacie tego dodatku. Dzisiaj w takim krótkim materiale wideo pokażę Wam, jak go odnaleźć. Co musimy zrobić? Słuchajcie, otwieramy nową przeglądar- przeglądarkę i nową zakładkę i w pasku adresu dokładnie tutaj wpisujemy polski caravaning kropka p l slash P C Extra. Dokładnie tak, jak brzmi nazwa dodatku. P C Extra, klikacie Enter i od razu jesteście przenoszeni na stronę z tym dodatkiem i każdym kolejnym. Co oczywiste, teraz mamy numer pierwszy, ale tak jak mówiłem, do każdego numeru naszego magazynu taki dodatek P C Extra będzie dodawany. Wygląda on dokładnie tak samo jak normalny zapowiedź normalnego magazynu, czyli mamy okładkę, mamy spis treści, tutaj mamy tutaj tytuł, co zrobić, żeby go zobaczyć. Klikamy w okładkę naszego magazynu i w tym momencie wyświetla się informacja, że ta część strony jest przeznaczona wyłącznie dla naszych prenumeratorów. I moi drodzy, Wy już hasło, które tutaj trzeba wpisać poniżej, już je znacie. Także um, nie podam Wam teraz hasła. Ten filmik ma oczywiście hasło testowe przeznaczone dla mnie, natomiast Wy już te hasło znacie. Przyszło do Was w specjalnym newsletterze, w specjalnym mailu. Otwórzcie swoje skrzynki pocztowe i tam te hasło na pewno znajdziecie. Te hasło wpisujecie tutaj i w tym momencie już jesteście przenoszeni do dodatku Polski Caravaning Extra, numeru pierwszego takiego dodatku, słuchajcie. I tu swobodnie macie do dyspozycji możliwość już jego przeglądania. Tutaj możecie sobie nawet jak klasyczny magazyn przewinąć kartkę, proszę bardzo. I zobaczycie wszystko to samo, co w normalnym, drukowanym magazynie Polskiego Caravaningu. Jest wstępniak od Krzysztofa Dulnego, można, zobaczcie, to też dodatkowo y, przybliżać, y, oddalać. Tutaj macie do dyspozycji takie specjalne, y, specjalne narzędzia, także y, przeglądanie tego dodatku nie powinno stanowić problemu. Możecie przerzucać tutaj prawo, lewo poszczególne strony. Wygląda to w ten sposób. Każda strona oczywiście musi się doładować w zależności od Waszego łącza internetowego i tutaj znajdziecie właśnie P C Extra. Tu dodatkowo możecie sobie uruchomić ten dodatek na wtedy na pełny ekran i wtedy bardzo wygodnie czyta się, bo wiem, że czytanie dużej ilości treści na ekranie komputera nie do końca jest miłe, natomiast tutaj, kiedy tło robi się czarne, te czytanie idzie Wam wtedy o wiele łatwiej i mi również, bo nie jestem do końca zwolennikiem właśnie czytania dużej ilości treści na ekranie. I to wszystko, moi drodzy, to jeszcze raz, tak na szybko, polski caravaning kropka p l slash, czyli taki ukośnik P C Extra. Tu przychodzicie do zakładki o naszym dodatku, klikacie okładkę dodatku, który chcecie przeczytać. Tu wpisujecie hasło, które już znacie, już otrzymaliście w newsletterze. Wpisujecie hasło, Enter i już dodatek jest ładowany. To wszystko, przeczytacie tam treści, które nie są publikowane w naszym magazynie, nie są publikowane również na portalu. Są to treści ekskluzywne, przeznaczone tylko dla Was, tylko dla naszych prenumeratorów. I jeżeli któreś z Waszych znajomych jeszcze takiej prenumeraty nie posiadam, polecam, żebyście przekazali informację, że prócz tego magazynu dostępnego, e, prosto dostarczanego do, prosto do Waszych domów, możecie również taki dodatek otrzymać. To wszystko, dziękuję za uwagę, pozdrawiam i życzę miłego odbioru, miłego czytania.